Dobra, witam was wszystkich, moi drodzy. To jest Minecraft na modach, przepraszam. Odcinek trzeci. Przedstawia MrBobo oczywiście. Jeśli nie oglądałeś poprzedniego odcinka, oglądnij, bo to jest bardzo ważne. Tam przedstawiam bardzo ważną rzecz. I jeszcze nie oglądałeś pierwszego odcinka, co to już by było masakra. Oglądnij, polecam. I tam się wszystkiego dowiecie są. Gdzie jest, skąd, kim ja jestem. W ogóle takie trudne, takie drobiazgi. Już jest koniec. Praktycznie.
A ktoś wyciąg tam zrobił chleba na jutro.
No, łatwo. Już podbijamy ten Battle Tower. Dobra. Miał być jeszcze jeden odcineczek. Miał być już wcześniej, ale skapnąłem się, że nie nagrywał. Oczywiście jak to ja.
Ile baterii?
Dużo. Starczy. Na razie. Dobra, podbiliśmy, sorry za to, ale to tata był, pytał mnie. Dobra, tak, tamtego Battle Towera, tego tu podbiliśmy. Był trudny, było w nim dużo blazów, tak jak w tym. No i ogólnie fajnie było, fajnie, nie, ale sorki, dźwięk się nie nagrał. Każdemu się zdarza, prawda? Dobra, po drugie, jestem ja, jest moja zbroja, mój miecz i lecimy w świat. Dobra, szukamy dungeonów. Dungeonów, dungeonów. Tu może coś być. Myślę, że iść w tą stronę. Widzę, że jest was bardzo mało. No, mało was. Po prostu chcę, żeby się wykazali większą obecność. Więc wykaz się, że potraficie być. Że potraficie.
Nie lubi.
Pokażcie, że potraficie. Gdzie? Jakbyście robili tak przynajmniej 5 łapek, to już jest dla mnie wyczyn. Wyczyn. Wielki wyczyn. Dobra. Dobra, to tak. Węgiel, węgiel, węgiel. Explosive powder. Enchanted. Explosive armor. Very crystal. Z red totemu to jest. Dobra, coś to teraz coś jest jedno. Żółtego sobie ci. Rozwalmy żółtego totema. Yellow. Lighting power. Down powder. To jest lighting crystal. Lighting arrow.
Lighting art, no tak. Lighting coś tam, to jest lighting coś tam. Lighting crystal. Z tego się coś robi? Lighting staff. Oh. Lighting staff. Jeszcze zróbmy. Bum. Dobra, mamy takie coś. Jak to działa? Pomóżcie mi bogowie. Bum, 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 bum. Dobra. Co widzę, że te totemy kala się zbierać. Sprawdźmy jeszcze jakieś. Patyki. Co możemy zrobić z patyków? O! O! Staffa bym zrobił chętnie. Dobra, jeszcze nature powder. To. Tak. Tutaj widzicie. Tego moda. O! Redwood. Co się dzieje? Co się dzieje? No bogowie. Wow. What the fuck? Patrzcie. Pająk. Pająk. What the fuck? Dirt. Dirtowy creeper. To dirt. To dirt. To dirt.
Dobra, widzieliście, mieliśmy dwa iluzje creepery. One są bardzo dziwne. Nie polecam z nimi zadzierać. Dobra, idziemy tu. Mamy to, to jest dobre. Strzela piorunami. Super. Dobra, że taki biom to jest biom. Jaki to jest biom? To jest biom Woodland.
Dominik, Dominik, jaki kolor potrzebujesz?
Zielony. Sorry, mama. Dobra, idziemy tu. Tutaj coś powinno być fajnego. Jak nie, to nie wiem. Będziemy musieli tu tą drogę przebyć, żeby coś znaleźć. Teraz tu będziesz prasowała?
Sieć.
O Boże, Boże. Cegiełki. Tu mam rękę. Tu będziesz prasowała? Okej. Dobra. Chyba lepsza będzie opcja cave'y. No. Cave'y jak na zawołanie. Aha, zapomnieliśmy jeszcze o jednej rzeczy. Magiczna komenda. Nie patrzcie. Teraz zasłońcie oczy, a ja w magiczny sposób przeteleportuję się do domu. Zasłońcie oczy, czy? Dobra, odsłońcie. Patrzcie, w magiczny sposób się zasłoń. Ale ładna! Subcio, mamuś. Znowu to. Dobra. Czy zajmiemy się alchemią? Jak mamy się zająć alchemią, musimy iść do Netheru. Do Netheru, do Netheru, dobra. To wywalimy, idziemy na to. Aha, żeby się dostać do Netheru, trzeba mieć obsydian. Zapomniałem. O, dobra. Patrzcie się teraz. Kurde, nie patrzcie na to.
Dobra. Jesteśmy. Tutaj, jak chcę mieć to jakiś ładny kolor. Zróbmy sobie może. Teraz zobaczycie, co robię. Zaraz, zaraz. Żółty. Nie będzie wziąć czerwonego. Będę poczekać. Bo jakby był niebieski, to już ładniej. Pięknie by było. Super. Czemu ja nie zaznaczyłem waypointa? No nie wiem, nie wiem. Dobra, czerwonych kwiatów tu nie ma. Niestety. No, tam był Battery Tower, ale to już stwierdziliśmy. Dzięki by był 15-minutowy. Tak, 15-minutowy. Będą się pojawiać 2-3 razy dziennie. Zobaczymy, czy jaki będę miał nastrój. Dobra, idziemy to zrobić. Zrobimy to, zrobimy, zrobimy, zrobimy. Ładne są. Zobaczycie. Kładziemy to. Nie trzeba mieć oczywiście barwnika. Pyk, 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 pyk i pyk. A tak wygląda bez drzewa, tak. A taki jest ładny.
Co? O, gratulacje, strój ministranta.
No, dzięki.
A kapturek?
Trzyma.
Jest kapturek?
Nie ma kapturka.
A to, nie kapturek. Mamo, jak ja byłem ministrantem, to ciebie na świecie nie było.
Takiego nie miałeś.
Jezus.
Ja miałem cały czerwony, nie? Mamo.
Co miałeś?
O, czerwone takie, sutannę.
Fajnie, chłopie, chcesz pogadać, to jest
A później cało biała. A to też, że miałem.
Nie doczekałeś, kurwa. To.
To miałem miesiąc. Jak nie, jak ja byłem chyba 2 albo 3 lata.
chyba miesiące.
Po kolędzie chodziłem. O, tak się w tym. O.
Prasowała mu to, a ty mu to wymiewasz.
Byłem, mamo, 2 lata ministrantem. Czemu skłamiesz i co? A kto po kolędzie chodził sobie z księdzem? A to nie będą teraz, tylko rok musi minimum chodzić.
Co on tam gadał? Dobra, w każdym razie ja mam inną ważną rzecz. No to. Dobra. Tak, załóżmy może backpack. Tak. Zrobimy to. I to przyjemy z backpackiem. Kiedyś w innej wersji chyba 1.6.4 będzie ładniejszy. Dobra, szukamy cave'ów. Cave, cave, cave.
To się słyszy, gdy powiemy słowo wierzę. Dobra, widzę już jakiś kanion mini. Zaraz go zwiedzimy. Jakbym miał Cloud Bootsy, to już by było coś. No właśnie idę do cave'u. Po co, żeby mieć Cloud Bootsy? Dobra, to lecimy. Chyba wam to przyspieszę. Jak tam idę. Ale nie wiem. W każdym razie lecimy tam dalej. O, już cave, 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 cave. Jest. Tu. Ten cave miał być wielki. Tu tutaj cave. Tutaj to nawet nie ma co wchodzić. Dziękuję. Chodził do raju, Kain chciał tam być i Abel. Ludzie ze skraju, bezimienni konstruktorzy wieży Babel. O, fire grenade. Mogło być fajne. O, caving. Patrz, tu lubię. Gdzie po... Kurde, zaraz kończę.